Hej kochani, z tej strony Natalia, czyli Wonder Ballerina i dzisiaj zapraszam Was na film o tytule What I Eat in a Day, czyli tak naprawdę zjedzcie cały dzień ze mną. W każdym razie, słuchajcie, zaczynamy ten dzień, który będzie poniedziałkiem, zaczynamy go w niedzielę wieczorem. Dlaczego? Bo zapraszam Was na wspólne zrobienie nocnej owsianki czekoladowej. Słuchajcie, de facto, de facto, <laughs> oprócz takich najważniejszych składników, czyli płatków owsianych, czegoś, żeby zalać, czyli mleko, ja tutaj mam napój owsiany, to de facto można dodać nocnej owsianki wszystko to, czego potrzebujecie, wszystko to, co macie w domu. Ja używam tutaj troszkę resztki chrupków, migdały, siemię lniane, resztkę kokosowych wiórków, kakao, bo robimy czekoladową, żurawinkę suszoną, pestki dyni i cynamon do smaku oraz, żeby podbić białko w tym posiłku, biorę pierwsze lepsze białko, które mam w domu, czyli na razie jedyne, ale żeby nie było, że to jest akurat konkretny smak, że wiecie, że Wam podpasuje. I troszkę tego białka rozrabiam po prostu w tym napoju, który później będę dodawać do owsianki. Oczywiście podam Wam zaraz kaloryczność tego posiłku oraz dokładne tutaj wartości odżywcze, ale napomknę, że to jest naprawdę idealne śniadanie, żeby sobie zrobić do śniadaniówki, do słoika, później żeby wziąć do pracy, do szkoły, na studia, gdziekolwiek chcecie, bo to jest po prostu coś, co jest gotowe następnego dnia rano i jest naprawdę pyszne. Sięgam jeszcze masło orzechowe, bo byłabym zapomniała. Także absolutnie nie zapominamy o maśle orzechowym i jeszcze przydałyby się jakieś owoce. Ja je mam, ale mrożone, więc dodam je jutro z rana, bo i tak wiecie, jutro jem je w domu, także będzie pysznie tak jak jest. Do rozrobienia naszego białkowego napoju zazwyczaj używam shakera, bo jest chyba najwygodniej i dolewam trochę wody, żeby wyszło taniej. Słuchajcie, musicie mi uwierzyć na słowo, że ja mam generalnie porządek w domu, <laughs> ale ta wieża z kartonów czeka po prostu na wyniesienie do komórki lokatorskiej. W każdym razie nie myślcie o niej, tylko po prostu skupcie się na pierwszym planie. Zaczynam od przygotowania naszego białkowego roztworu, dolewając do proszku mleko owsiane. Dolewam kapkę wody i jak widzicie, dosłownie tyle jest tego napoju, jeśli chodzi o shakera. Około stu mililitrów. Oczywiście co kto lubi. Ja nie lubię takiej, wiecie co, jakby płynnej bardzo, więc mi tyle odpowiada i tyle mi w zupełności wystarczy. Dodaję czterdzieści gramów płatków owsianych, ważne górskich, a następnie wszystkie suche składniki, czyli cynamon do smaku około jedną czwartą łyżeczki, następnie łyżeczkę kakao. Jeśli nie chcecie, żeby wyszła owsianka gorzko-czekoladowa, dodajcie też trochę miodu. A dalej wszystkie nasionka, czyli siemię lniane, żurawinę suszoną, w sumie owoce, pestki dyni oraz migdały kalifornijskie. I tutaj staram się tak mniej więcej dziesięć piętnaście gramów z każdej rzeczy, z tym, że oczywiście jak komu leży i co kto woli.
Moglibyście się zastanawiać w ogóle, czemu mamy wszystko w takich srebrnych opakowaniach. Słuchajcie, to było kupione w Allegro. Przyprawy właśnie w takich jakby hurtowych ilościach wychodzą taniej. Takie zamówienie kosztowało nas oczywiście trochę sporo, bo tutaj jest dużo przypraw ciężkich, to jest chociażby kilogram siemienia lnianego, ale przede wszystkim jeśli chodzi o jakieś tam, nie wiem, curry, cynamony i tak dalej, i tak dalej. Jeśli używacie danych przypraw dużo, to na pewno Wam się prędzej czy później zwróci to. Wychodzi, jakby wiecie, o wiele taniej, niż gdybyście mieli kupować saszetki z przyprawami ze sklepu. Oczywiście pod warunkiem, że dużo gotujecie w domu.
Tak się prezentuje nasza mieszanka suchych składników i naprawdę jest tutaj dość sporo wartości odżywczych. Teraz tę mieszankę powolutku zaleję naszym roztworem <laughs> białkowo-wodnym oraz mlecznym. Dodam tutaj taką łyżeczkę masła orzechowego na wierzch i troszkę chrupków. W międzyczasie zobaczyłam, że miałam jeszcze dodać wiórki kokosowe, ale robiły one za statyw dla telefonu, także o nich zapomniałam kompletnie.
E, ich dałam trochę dużo, ale nie dlatego, że je bardzo lubię, tylko dlatego, że są stare i trzeba zużyć, także kto to zna, ten to zna.
Dodaję nasz białkowy roztwór, jednocześnie cały czas przyglądając się, jaki jest poziom tutaj cieczy w naszej owsiance. I mniej więcej tak prezentuje się efekt, który ja najbardziej lubię, czyli jakby jest trochę płynu, który jeszcze tutaj zostanie wsiąknięty, ale później finalna owsianka nie będzie absolutnie płynna, będzie raczej taka stała, także tutaj wedle uznania. Dodaję łyżeczkę masła orzechowego i całość wkładam na całą noc do lodówki. Następnego dnia rano dodaję tylko świeże dodatki w postaci owoców, czy dosłownie garści chrupków i cieszę się pyszną, świeżą, już gotową i czekającą na mnie z rana owsianką czekoladową, czyli potężną dawką cukru, ale nie tylko, bo też tak jak pamiętacie, dodaliśmy tam białko i zdrowe tłuszcze, także jest naprawdę przepychota. W krótkiej przerwie podczas pracy wzięłam się za ogarnianie mieszkania, złożenie prania, które już czekało na to dość sporo czasu. Myślę, że też macie takie czasami dni, że jest naprawdę mega intensywnie i brak chwili nawet na takie podstawowe ogarnianie życia.
Sprzedałam ostatnio na Vinted, słuchajcie, dwie rzeczy, w tym, uwaga, jedną bluzkę z tej właśnie firmy i chyba wystawiłam ją zbyt tanio, ponieważ za jakieś pięćdziesiąt pięć złotych. Yy, wiecie, to jest totalnie zwykły t-shirt, ale ta marka, jeśli sobie ją wyszukacie, jest dość droga. Nie wiem, czy mnie dobrze rozumiecie, ten taki moment, kiedy a, mogłam wystawić za więcej i zarobić więcej, ale z innej strony, wiecie, ktoś ma, może przynajmniej będzie się cieszyć, że kupił coś taniej, także pakuję rzeczy na Vinted, zapakuję, opiszę i dziś wieczorem, jak wyjdę z psem, po prostu je wyślę.
Właśnie się dowiedziałam, że obiad to ja zjem dopiero za jakieś trzy godziny, także nie wytrzymam. I słuchajcie, wzięłam sobie po prostu mm, skyrka jagodowego, tego z Lidla. One są w tym Lidlu najtańsze, tak szczerze Wam powiem. Oraz polecam Wam zamiast skyrków też te tutaj e, proteinowe jogurciki, serki. One smakują praktycznie jak jogurty i chyba kosztują trzy osiemnaście, mają dwadzieścia pięć gramów białka, gdzie tamten skyr miał z dwanaście. Ja Wam mega, mega polecam, jeśli sobie, jeśli sobie chcecie podbić białeczko. I oczywiście ja ten jogurt jem też z orzeszkami, albo na przykład dodaję odrobinę płatków owsianych. Mam dzisiaj w planach oprócz obiadu zrobić też deser. A mianowicie, o, to nie będzie, to nie będzie, słuchajcie, zdrowy przepis i to będzie też przepis, którego nigdy nie próbowałam, ale coś czuję, że wyjdzie przepysznie, a mowa mianowicie o monkeybread. I to jest taki małpi chlebek, nie wiem, czy kojarzycie, ostatnio go widziałam w ogóle na TikToku, także już tutaj mam gotowe drożdże, zaraz to wymieszam, będziemy ciacho wyrabiać, a ono później będzie rosnąć i w międzyczasie ja się zajmę obiadem.
Do miski, w której będę później wyrabiać ciasto, wsypuję pięćset gramów mąki, pięćdziesiąt gramów cukru oraz szczyptę soli. Wszystkie te suche składniki mieszam jeszcze łyżką, zanim dodam pozostałe. Następnie wlewam tutaj rozrobione już pięćdziesiąt gramów świeżych drożdży z trzysta mililitrami ciepłego mleka i dodaję na koniec pięćdziesiąt gramów miękkiego masła. Następnie ciasto wyrabiam około piętnastu minut w mikserze i zostawiam do wyrośnięcia na półtorej godziny. Kiedy ciacho jest już gotowe, wyciągam je na blat i delikatnie rozwałkowuję je na kształt kwadratu albo prostokąta, a następnie tnę to ciacho w takie kwadraciki albo prostokąciki. Możecie w sumie wyciąć w cokolwiek chcecie. W każdym razie z tych prostokącików następnie lepimy kuleczki, które kolejno mieszamy w roztopionym maśle, a później w mieszance cukru z cynamonem i układamy jeden po jednym do foremki już wcześniej przygotowanej. Ponieważ masło jest całkiem ciepłe, ja tutaj nie chciałam się aż tak brudzić i nabijałam kuleczki na widelec, ale możecie znaleźć swój sposób. Kuleczki się całkiem fajnie tutaj ubijają i następnie całe ciacho przykrywamy i znowu odstawiamy do wyrośnięcia na czterdzieści pięć minut i kiedy nasz małpi chlebek już wyrośnie, wstawiamy do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni na kolejne pół godzinki. Podałam ten chlebek z dodatkiem skyra i jakichś nasionek, żeby było bardziej zdrowo i odżywczo. Czas na obiad, czyli makaron gotowany na mleczku kokosowym z dynią i tofu.
Do tego makaronu potrzebujemy makaronu, dyni i mleczka kokosowego i najpierw bierzemy dynię.
I słuchajcie, ja tutaj polecam Wam dynię Hokkaido, ponieważ jej nie trzeba obierać ze skórki.
Kroimy więc naszą dynię i całą tutaj wydrążamy z pestek, które możecie w sumie później jakoś zużyć w inny sposób, ale ja nie umiem. A <laughs> następnie wrzucamy ją do garnka i zalewamy całym mleczkiem kokosowym. Jak tutaj widzicie, ja jeszcze do puszki wlałam trochę wody, żeby jakby dopełnić tutaj cały nasz garnek płynem i gotujemy dynię tak długo, aż będzie ona miękka.
By the way, mogę Wam <laughs> pokazać, jak wygląda teraz mój statyw. To są po prostu wióry kokosowe i tutaj kładę telefon oparty o ścianę.
Gotujemy na malutkim ogniu i dość długo. Tutaj po około dwudziestu do trzydziestu minutach dynia jest bardzo mięciutka, jak takie puree i dopiero wtedy polecam Wam dodać makaron. Dodaję też teraz w tym momencie pieprzu dla przełamania smaku, ponieważ cały makaron wyjdzie nam taki słodziusi. W międzyczasie poszłam nadać paczkę do paczkomatu z psem i tutaj ważna info, zawsze klikajcie ten przycisk kończymy na dziś. Moja kuzynka kiedyś nie kliknęła i jej ktoś buchnął paczkę, także pamiętajcie. Pamiętajcie też o źródle białka do obiadu. Ja tutaj wybrałam tofu, które postanowiłam tak delikatnie zamarynować, więc do tofu dodałam przyprawę do grosu, łyżeczkę miodu, dosłownie łyżeczkę i to wszystko fajnie wymieszałam. Wyszło naprawdę przepysznie.
Przepyszne.
Obiad najlepszy będzie na świeżo. Obok podałam tofu oraz rukolę. Delikatnie posypałam żurawinką migdałami. Kto bogatemu zabroni? Mam nadzieję, że przepisy Wam się podobają. Dajcie koniecznie znać w komentarzu i widzimy się w następnym. Pa, pa!